O, ja nie mogę, jak fajnie teraz lecimy. Co jest? Jak twoje konto zostało schowane? Ja nie rozumiem, co? Co? Jak? Jak? Wywaliło. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jak w poprzednim odcinku widzieliście, no to moje konto zostało zhakowane i nie mam dostępu do niego. No więc tak jakby wziąłem graj bez i na razie sobie pogramy tak po prostu. Ogólnie nie wiem, po co to jest taki ten. Nie rozumiem. A, trzeba ich porozwalać, rozumiem, tak? Aha, że tylko tak. No, robię coś takiego, nie wiem po co. Ogarniam, jak się w tą grę gra jednak. Dobra robota, atakowanie wrogów ładuje moc superataku. No wiem, to jest właśnie nudne przez takie coś na przykład, że trzeba takie te robić, nudne. Pseudonim zadymiarza dajmy MineBlock, po prostu MineBlock i tyle. Wiek tutaj nie chcę wam podawać dokładnie. No i tutaj jest wygraj jedną rundę chyba. Ja to już przeskipuję i się widzimy, jak już to zrobię. No i mamy pierwsze konto stworzone, nowe, to jest bez tutaj ten, odbierzmy sobie te, rozumiem. To jest dobra, jeszcze tu nic nie mamy, nie możemy ani do sklepu wejść, ani nic. Tutaj musimy jeszcze jedną rundkę zagrać. Ogólnie tak w sumie to możemy dodać tutaj, dodaj znajomych przy użyciu kodu ID i tam był chyba MineBlock Gaming. Ok. Dodaj znajomego. Nie znaleziono ID gracza. Nie wiem, jakie było ID, nie pamiętam. Pisałem teraz chyba to dobrze i dodaj znajomego. Jest! Potwierdź. Wysłano zaproszenie. Nie wiem, czy zaakceptował! Czy ktoś jest? Jest w menu. O kurde. Chwila. Co jest? On mnie dodał do... Mam go w znajomych i teraz coś nie rozumiem. Napisał coś. Napisał heja. Jak się pisze w ogóle tutaj? Nie rozumiem, jak się pisze. No nie wiem, lol odpisze. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale skąd on ma to konto w ogóle? Jak? Widzowie, nie wiem, jak tutaj Nie wiem, poczekaj. Nie wiem, napiszę jeszcze raz do niego. Co on pisze? Jakiś jo? Nie rozumiem, co to znaczy ogólnie. Ale chodzi też o dziwne rzeczy. Nie rozumiem tego. Takie jakieś dziwne. Nie wiem, ale podobno dodali coś takiego jak voice over, czyli że można sobie dodać po prostu głos i ktoś będzie mówić. Nie wiem, czy on by to zrozumiał, no ale do dzieła mu dam i tyle. I zobaczymy, czy coś powie. Czekamy teraz, więc będę cicho.
By odzyskać swoje konto, musisz zdobyć na tym koncie, którym jesteś, 1000 pucharków.
Co jest, coś on gada?
Jak tego nie zdobędziesz, twoje konto idzie do usunięcia.
O kurde. Mamy 1000 pucharków wbić. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.